Na którego jest 40 zeznań w prokuraturze, chroni się za immunitetem, jest wszystko w porządku, zapewne też sprawa będzie umorzona. Tego nikt nie zauważył. Proszę Państwa, sąd nie przystąpił do rozpatrzenia tej sprawy, tylko ją z wokandy zrzucił.
Tak.
No więc w myśl definicji powagi prawa nie rozstrzyga się spraw rozstrzygniętych, a tu nie doszło do rozstrzygnięcia. A więc, panie Nowak, wrócimy do tego, wrócimy, bądź pan spokojny.
Jakubiak uderza w Platformę. Niszczycie sprawiedliwość. Afera sądowa wstrząsa Polską. Polska polityka zadrżała w posadach. W ostrym i bezpardonowym wywiadzie Marek Jakubiak nie zostawił suchej nitki na Platformie Obywatelskiej. Padły zarzuty o niszczenie fundamentów państwa prawa, a sprawa sądu na Mokotowie budzi coraz większe kontrowersje.
Temat, którym żyjemy, mam wrażenie, od wczoraj w zasadzie. Sąd umorzył sprawę tak zwanego polskiego wątku afery dotyczącej Sławomira Nowaka, afery korupcyjnej. I moje pytanie, czy to jest dla pana zaskoczenie?
No i wszystko jasne.
Czy jest?
<laughs> Jak nie wiadomo, o co chodzi, zawsze wiadomo, o co chodzi.
Czy nie jest?
No więc powiem Państwu tak, że arogancja władzy i to takiej butnej władzy, która uważa, że im wszystko wolno, jakby sięga zenitów. Ale ja myślę, że to jeszcze nie koniec. Ja sądziłem, że po tym, jak pan Klich został ambasadorem szatni, a pan profesor ze Szczecina, nie będę już nazwiska wymieniał, na którego jest 40 zeznań w prokuraturze, chroni się za immunitetem, jest wszystko w porządku, zapewne też sprawa będzie umorzona i tak dalej. Ale ja mam też dobre, bo tego nikt nie zauważył. Proszę Państwa, sąd nie przystąpił do rozpatrzenia tej sprawy, tylko ją z wokandy zrzucił.
Tak, to była taka decyzja i co ciekawe, prokurator się do tego przychylił, więc też no, taka niecodzienna sprawa, żeby prokurator mówił jednym głosem z obrońcą.
Tak, tak, tak. No więc w myśl definicji powagi prawa nie rozstrzyga się spraw rozstrzygniętych, a tu nie doszło do rozstrzygnięcia. A więc, panie Nowak, wrócimy do tego, wrócimy, bądź pan spokojny.
Ale wiemy też, co było ciekawe w tym wszystkim, bo jednym z argumentów było to, że tam nie było śladów DNA na tej gotówce znalezionej, na tych milionach złotych.
I nie wiadomo czyja.
Więc też pytanie, no to się stało takim obiektem, że tak powiem, o którym się często teraz dyskutuje, jak to jest z tymi śladami DNA na gotówce.
Proszę Państwa, no każdy z nas przecież ma podwójne szuflady, trzyma pieniądze w nogach od stołu, każdy ma rozpiskę od kogo, ile i dla kogo i za co. Przecież to każdy z nas ma 4 miliony. Tak. Ja teraz ostatnio w Warszawie znaleźli gościa, który miał 3 miliony w Wersalce. No więc i też był politykiem, przez przypadek oczywiście Platformy Obywatelskiej. To jest, powiem, takie znamienne, bo to się nie zdarza w innych sytuacjach, tylko w kołach liberalnych. Więc tak jak powiadam, etyka w Polsce to się tylko mierzy siatkami pieniędzy. Natomiast w Unii Europejskiej walizkami, to jest inna skala zupełnie.
Ale jak mówi pan o tym, że w kręgach liberalnych, to zaraz się nasuwa ta cała doktryna Neumanna tak zwana.
Coś w tym jest. Po prostu milcz, a będzie ci dane dalej mówić.
Ale jeszcze jest drugi wątek, wątek ukraiński tej całej sprawy. Tutaj pytanie, czy będzie podobnie.
Proszę nie liczyć tu na nic. Proszę tu nie liczyć na nic. Ukraina to jest państwo, w którym korupcja jest czymś normalnym. Przypomnę, że przed chwilą ludzie wyszli na ulicę, ponieważ ich tą agencję zajmującą się antykorupcją chciano rozwiązać w ogóle. Więc myślę, że tutaj się nic takiego nie stanie. Musimy zmienić władzę. Po prostu, żebyśmy wiedzieli, ryba gnije, czy tam śmierdzi od głowy. I tak to się zaczyna, proszę Państwa. I to będzie schodziło na dół. Jeżeli powiem Państwu, że sędziowie sami są oburzeni tą sytuacją, bo są oburzeni tą sytuacją. Myślę, że prokuratorzy również, przecież tam są ciężkie zarzuty, naprawdę, udowodnione zarzuty. Ja zachodzę w głowę,
No duże wrażenie robiły te zdjęcia tej gotówki, prawda? Która była w nogach od stołu, w szafie, tak? Bodajże już nie wiem, też nie chcę tutaj przekłamać, ale było jej bardzo dużo i robiło to duże wrażenie. A teraz no, decyzja tak, bo to nie jest wyrok sądu, tylko jest taka decyzja. Jeszcze moje jedno pytanie w takim razie, czy dla pana nie będzie zaskoczeniem, jeżeli okaże się, że za chwilę Sławomir Nowak na przykład będzie członkiem rządu?
ale ja go widziałem w Sejmie już ze dwa razy, więc cały czas chodzi. On głowę wysoko nosi, ma immunitet koleżeński i powiem, że należy spodziewać się po oczyszczeniu, że prawa ręka Donalda Tuska, bo to jest prawa ręka Donalda Tuska, wróci tam, gdzie jest jej miejsce. A więc on miał swój gabinet w Urzędzie Rady Ministrów. Ja byłem wtedy wiceprzewodniczącym Komisji do Spraw Wyłudzeń VAT i muszę Państwu powiedzieć, że dowiedzieliśmy się, że nie było takiego aktu legislacyjnego, który by nie przeszedł przez Sławomira Nowaka, więc zdolny to on jest. Do czego? Zobaczymy. No, cóż to dużo mówić, jeżeli my jesteśmy w stanie oglądać konferencje prasowe Donalda Tuska, w których on na przykład mówi od żołnierzy z daleka, tak? Każdy żołnierz, który używa broni, musi wiedzieć, że my za nim stoimy z prokuratorami, zapomniał dodać, bo przecież cała grupa prokuratorów do tego jest, żeby żołnierzy ścigać. Tak więc myślę sobie, że no, wiecie Państwo, pewne Rubikony są przekraczane. Ja myślałem, że gdzieś sufit tego wszystkiego jest. Tu się okazuje, że to nie na kłamstwie się kończy, to się kończy na złych uczynkach podszytych kłamstwem. I to jest, powiem, chyba taki rak tego rządu.
I też jest informacja, że portal niezależna.pl próbował ustalić, kto wydał piątkowe postanowienie w sprawie Sławomira Nowaka, ale tutaj jak czytamy, tutaj cytuję, ale o dziwo rzecznicy zarówno prokuratury okręgowej, jak i sądu przekonywali, że nie mają takiej wiedzy. I tu informacja z portalu Niezależna. My nieoficjalnie ustaliliśmy, że to bardzo niedoświadczony 29-letni asesor sądowy. Jak to komentować? Taka świeża informacja.
No, w sądzie mokotowskim różne rzeczy się dzieją. Przypomnę tutaj, że i Wąsika, i Kamińskiego właśnie sąd mokotowski skazywał. To warto pamiętać, że to jest ten sam sąd, a więc coś tu się dzieje w tym sądzie. I proszę Państwa, no cóż, po tym jak opublikowano, jak sędziowie wychodzą z siedziby Platformy Obywatelskiej, to było parę ładnych lat temu, razem z wtedy prezesem Trybunału Konstytucyjnego i tak dalej, i tak dalej. No mam wrażenie, że Polska nie stoi praworządnością i to martwi, naprawdę martwi. Bo wiecie Państwo, Polska jest praworządna, tylko niepraworządni ludzie nią rządzą dzisiaj.
No ale Waldemar Żurek, minister sprawiedliwości, wychodzi i mówi wprost, że on będzie się stosował właśnie wprost do konstytucji, no bo na przykład Trybunał Konstytucyjny jest zdeformowany, tutaj cytat, odwołuje wiceprezesów, prezesów sądów, kolegia zgłaszają przeciw, on tym się nie interesuje. Jak komentować takie działania, bo to też w kontekście tej sprawy warto ten temat wspomnieć.
Wyobrażam sobie, bo to jednak wyobraźnia mi podpowiada, że jest spotkanie, na którym oni wszyscy są i oni zadają sobie pytania, na które odpowiedź dostają wprost. I ciekawi mnie, jaka ta odpowiedź jest. Na przykład mówią, słuchaj, my działamy tak, że można nas wsadzić na dożywocie, że można nas wsadzić do więzienia. A odpowiedź może brzmieć, mamy inny plan na Polskę i tego się bardzo martwię, że oni po nas nawet i potop. Więc ja powiem, że tego się obawiam, że oni nie rządzą Polską, oni nie chcą tej Polski jakiejś takiej, według naszych wyobrażeń, takiej wielkiej Polski, bogatej, bogatych, uśmiechniętych ludzi. I tak nie. Mi się wydaje, że to wszystko prowadzi do anihilacji Polski. To jest do zgubienia Polski w niemieckich strukturach Unii Europejskiej. I to mnie po prostu przeraża. Ilekroć o tym myślę, mnie to przeraża, dlatego że zadaję sobie pytanie, za co te miliony ludzi ginęło, Polaków, żeby mieć tą własną ojczyznę, żeby teraz przyszedł Donald Tusk ze swoją ekipą i tak po prostu przekazał tą Polskę Unii Europejskiej?
Co ukrywa mokotowski sąd? Atmosfera zrobiła się jeszcze cięższa, gdy Jakubiak wskazał na Mokotów. Coś jest nie tak z tym sądem. Zbyt wiele spraw znika, zbyt wiele decyzji zapada poza światłem reflektorów. Mówił, sugerując, że to nie są przypadki, ale celowe działania. Dziękujemy, że byliście z nami. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi skandalami, kulisami polityki i gorącymi faktami, subskrybujcie, komentujcie i udostępniajcie. Wasz głos to nasza siła, a razem nie pozwolimy, by prawda została zakopana pod rządową propagandą. Kliknij sub, zostaw komentarz i pokaż, że nie dajesz się nabrać na bajki Tuska.